Kiedy pierwszy raz w swój wypłyniesz rejs, gdy na łajbę ktoś weźmie cię, będziesz tęsknił, wciąż marzył, aby znów na pokładzie kołysać się.
Dwudniowe regaty na Jeziorze Berzyńskim w Niałku Wielkim rozpoczęły sezon 2019 w powiecie wolsztyńskim. Zawody były bardzo udane dla żeglarzy z Wolsztyna. Organizatorem zawodów rozpoczynających sezon był Wolsztyński Klub Żeglarski. Prawo startu miały jachty sportowej klasy Europa, Finn, FD, Hornet i najmniejsze Optimist. Jak poinformował Ryszard Derwich, komandor regat, w zawodach wzięło udział 45 jachtów. Do Wolsztyna przyjechały załogi z całej Polski oraz jedna z Czech. W klasie Europa w klasyfikacji Open zwyciężył Jan Pic z Poznania. W klasie FD najlepsza była załoga Adrian Górka, Tomasz Kośmicki z Wolsztyna. W klasie Finn zwyciężył Bartosz Ptak z Wolsztyna. W najmniejszej Optimist w klasyfikacji Open chłopców pierwsze miejsce dla Jana Pachli ze Środy. Zwycięzca wyprzedził drugiego w klasyfikacji Jana Kisielewicza z Wolsztyna zaledwie o jeden punkt. Wśród dziewcząt w tej samej klasie w klasyfikacji Open na pierwszym miejscu Zosia Jaśniewicz z Wolsztyna.
Spokojnie, spokojnie, fala za falą, gdzie nowy jest ląd, nieznany nam ląd, płyniemy. Upoić się morską dalą, gdzieś daleko stąd, wciąż daleko stąd płyniemy.